Niech żyje mój anioł opiekuńczy! Niech żyje!
Sąd ostateczny Odona von Horvatha w warszawskim Teatrze Studio to być może pierwsza teatralna premiera przełomu 2012 i 2013 roku. Na scenie przewrotna historia małej społeczności, czyli kryminał, melodramat i komediodramat w jednym. Reżyseruje Agnieszka Glińska, a w obsadzie takie gwiazdy i młodzi zdolni jak Dorota Landowska, Krzysztof Stroiński, Krzysztof Stelmaszyk, Agnieszka Pawełkiewicz i Łukasz Simlat.
To jest 7 odrębnych obrazów, dosyć radykalnie różniących się od siebie, nawet czasami i konwencjami. Cały spryt tej sztuki trochę chyba polega na tym, że Horvath był niesamowitym obserwatorem społeczeństwa. Genialnie chyba potrafił analizować struktury małych społeczności, co zresztą widać u niego w sztukach. Podział na te 7 obrazów sprawnie pokazuje, jak łatwo ludzie mogą wypierać winy, które noszą w sobie. Z obrazu na obraz, jak ludzie potrafią zmieniać zdanie na temat jakiejś jednostki społecznej, którą przed chwilą w samych superlatywach wynosili na piedestał. Tutaj już w następnym obrazie niemalże rwą się do linczu.
Muzyka! Idą, już idą. Chudec, nasz Chudec zaraz tu będzie, poszli po niego na stację. Całe miasto! Co się dzieje, Anno? Znów twoje serduszko?
Horvath sugeruje, że nasz udział w tym, w wpływaniu na nasz własny los, na nasze własne życie jest tak naprawdę tylko niewielkim procentem i że tak naprawdę reszta udziałów to jest to wpływ i decyzje innych ludzi, to właśnie i kowalstwo innych ludzi. Że tak naprawdę jest takie nawet jedno zdanie, znamienite właśnie w kontekście tego, o czym mówię, mówi jeden bohater, to wszystko o siebie się zazębia. Właśnie w kwestii winy i kary.
Czasami ludzie, jak dojdą w swoich radykalnych poglądach do i jakichś takich stanach emocjonalnych, gdzie im się wydaje, że walczą o coś tak naprawdę i słusznie i dochodzą do jakiejś takiej granicy, którą przekraczają, to wtedy stają się śmieszni.
Niewinna.
Nie śmiej się. Wymień mi zbrodnię, jedną, jedyną moją zbrodnię mi wymień.
Przypominam sobie, jak mi powiedziałaś, że Tomasz już niczego więcej nie chce od ciebie, ale zabroniłaś mu na inne kobiety patrzeć. Zabroniłaś! Do tego nie miałaś prawa, to była zbrodnia.
Nie zmieniły się w ogóle charaktery, nie zmieniło się myślenie ludzi, nie zmieniło się myślenie ludzi wzajemnie na swój temat i właśnie te takie charakterystyczne dla małych społeczności, nie wiem, plotki czy tworzenie historii na temat innych ludzi na podstawie jakichś w zasadzie swoich wyobrażeń czy sytuacji, które się gdzieś zobaczy.
Cały czas ta sztuka jest aktualna. Była, jest i będzie aktualna, bo cały czas w niektórych rejonach świata dzieją się te rzeczy, których Horvath pisał w 1936 roku. Jak łatwo można osądzić kogoś, jak łatwo można chcieć, nawet bez wyższych instancji kogoś osądzić, niemalże targając się na jego życie.